Okej, moi drodzy, w przeddzień premiery najnowszej czwartej części powracającej serii po trzydziestu latach, zróbmy sobie krótką pogawędkę o oryginalnej trylogii, której przyznaję, że nie oglądałem aż do teraz, nie wiem, chyba od piętnastu lat. Także z przyjemnością wróciłem do dzieciństwa i młodego Eddiego Murphy'ego, <laughs> który szaleje na ulicach Beverly Hills. Beverly Hills Cop jeden, dwa, trzy. Dzisiaj zrobimy taką wyjątkową retro recenzję łączącą. Postaram się o każdym filmie oczywiście powiedzieć coś z osobna, ale no wiecie, to się troszeczkę wszystko zlewa. Pierwszy film jest kręcony przez Martina Bresta, którego możecie znać z Zapachu Kobiety czy Joe Black, już tu późniejszych co prawda produkcji. osiemdziesiąty czwarty rok, e, czyli po prostu lata osiemdziesiąte, jeden z, jeden z fundamentów kina komediowego akcji lat osiemdziesiątych. Kolejny, na, na kolejny tam trzeba było poczekać kilka lat. Dwójka wychodzi w osiemdziesiątym siódmym w reżyserii Tony'ego Scotta, tego, moi drodzy, od Top Gun, co zresztą od razu widać. A trójka dopiero dziewięćdziesiąty czwarty po dziesięciu latach od części pierwszej. John Landis, też legendarny reżyser, siada tutaj za kółkiem. I cóż, mamy kultową trylogię. Pierwsze, co muszę powiedzieć, to jest to, że ja zapomniałem, zapomniałem kilka rzeczy. Ponieważ to jest film dzieciństwa, ja całą serię oglądałem za dzieciaka w telewizji, pewnie jak dużo, duża część z was, że wtedy to się tak prawie znało na pamięć. Teraz zapomniałem o kilku rzeczach. Po pierwsze, zapomniałem, jak Eddie Murphy jest śmieszny, charyzmatyczny. On jest taką gwiazdą w tej serii.
Yeah, but tell me something, what's the charge? Possession of a concealed weapon and disturbing the peace. Disturbing the peace? I got thrown out of a window. What's the fucking charge for getting pushed out of a moving car, huh? Jaywalking? This is bullshit.
On ma tutaj więcej jakby w pojedynkę humoru, energii, naprawdę po prostu jest i śmieszny, i wzruszający, i ten wachlarz, zasięg jego emocji, tego co gra, mimo że to jest głupia komedia, on tutaj często tam ktoś zostaje ranny, on musi płakać, musi się czymś przejąć, on naprawdę ma taki po prostu zasięg aktorski w tej roli, że jest, jego jest więcej niż potem w Bad Boysach dwójki głównej. To, to pół żartem, pół serio, ale tam, tak jakby tam musieli się rozdzielić na dwóch, żeby doścignąć Eddiego Murphy i jego energię z tej serii.
You wanna start some static?
Hey, don't push me.
Fuck you, man.
Druga rzecz, o której zapomniałem, no to już tak trochę fabularnie, no nie? To, że on jest z Detroit. <laughs> Detroit w stanie Michigan, moi drodzy, czyli ten Midwest, niedaleko tam, prawda, Chicago i tak dalej. To jest ciekawe, bo no po prostu zapomniałem, no dla mnie to, wiecie, był tytuł Gliniarz Beverly Hills, po tych piętnastu latach pamiętałem, że on tam właśnie w Beverly Hills coś robi.
A to nie jest gliniarz z Beverly Hills, to jest gliniarz z Detroit. I to jest trochę tak, jakbyśmy na Polskę, na Europę powiedzmy powiedzieli, że ktoś jest policjantem, nie wiem, w Polsce, a jedzie rozwiązać sprawę w, na Sycylii. No nie? To jest taki bardzo daleko, inna pogoda, inne ten. I cała ta seria jest oparta o fish out of water, czyli o ten humor, że właśnie ten z tego zadupiastego tam, prawda, stanu skądś tam Axel Foley przyjeżdża do Beverly Hills, które jest tam ten podział geograficzny i jakby wiecie, co tam do jakiego hrabstwa i czego należy, jak to tam w Los Angeles dokładnie jest. Ja do dzisiaj nie wiem, mimo że mnie to ciekawi, bo to się śmieję, ale to jest tak, dziw- to jest tak dziwnie podzielone, że nawet w trzeciej części to w ogóle cały z tego jest deal zrobiony, że ten jego kumpel w policji tam jakąś jednostką dowodzi, która łączy niby właśnie wszystkie inne, bo tam jest strasznie dziwna podziałka na mapie. Ale chodzi o to, że on trafia do tego Beverly Hills, gdzie są jacyś super bogaci ludzie, gdzie wszystko jest zupełnie inne, dla niego ekscentryczne, dziwaczne, jest po prostu te, te klasyczne ulice, jakieś pokazy mody, jakieś, prawda, bogate, wiecie, osoby wyglądające dziwnie z tymi swoimi jakimiś pudlami, samochodami, prawda, kabrioletami i przyjeżdża ten Axel Foley, który jest jak taki Polak na zasadzie, wiecie, z polskiej wsi swoim rozpadającym się samochodem. <laughs> To jest taki, jest taka, to jest, jest piękne, bo to jest piękne, bo oczywiście z tego wynika mnóstwo humoru. Myślę, że nam łatwo się wczuć w jego buty, e, czy łatwiej w jego buty niż jakichś dziwacznych, ekscentrycznych bogaczy z Beverly Hills. Ale to działa, to działa właśnie dlatego, że jest humor, to działa, że po prostu ta, ta cała seria jest oparta o trochę akcji, ale zwróćcie uwagę, że no, Tony Scott w drugiej części tam się trochę bardziej może stara niż reszta i ta akcja w tych niektórych tutaj momentach wygląda nie najgorzej. Ale generalnie rzecz biorąc, szczególnie w jedynce, jedynka, która uważam jednak jest najlepsza z tych trzech filmów, ma w sobie tę świeżość, no nie? Bo dwójka, powiedział, powiedział, powiedziałbym, że na równi z dwójką, dwójkę się oglądało mniej więcej tak samo, ale jedynka ma taką, wiecie, ten taki coś, coś nowego, no nie? W dwójce Tony Scott dużo dokłada stylem swoim, swoim reżyserskim, do czego zaraz przejdę, ale jedynka, ona, jeśli chodzi o akcję, nie jest jakaś wybitna. Cała ta strzelanina na koniec działa i jest mega wkręcająca dla nas widzów, ponieważ jesteśmy zaangażowani w tych ludzi. Tu nie chodzi tylko o Axela, mamy też tą dwójkę, prawda, kultowe duo. Billy Rosewood, wiecznie uśmiechnięty, taki troszeczkę durnowaty, ale taki, no, taki trochę labrador. I oczywiście John Ashton jako sierżant John Taggart i ten mniej uśmiechnięty, takie klasyczne good cop, bad cop, którzy oczywiście mają serce po dobrej stronie i finalnie współpracują z naszym bohaterem, mimo że na początku będzie się wydawało, że oni właśnie nie, że to będą tylko rzucać kłody pod nogi, oni zostają jego przyjaciółmi, których on wplątuje w kłopoty. Klasyczna sytuacja. Natomiast jak my ich na koniec śledzimy w tej strzelaninie, no to to nie są jakieś wybitne sceny akcji, oni tam się pochylają za murkiem, coś, ktoś nad nimi strzela, oni rzucają jakiś tam żart, mimo że sytuacja jest straszna, po czym odpowiadają ogniem, ale to działa, ponieważ po pierwsze działa humor.
You all right?
The fuck am I doing here?
Po drugie, lubimy tych bohaterów, no nie? I to, to jest, to jest klucz i to jest... Oglądałem teraz ten film po tylu latach, osiemdziesiąty czwarty i sobie myślę, wow, no można. Że ja przez cały film ja kibicuję temu Eddiemu Murphy'emu, nie? Ten Axel Foley, mimo że popełnia jakieś głupoty, jakieś błędy, oszukuje ludzi, naciąga wszystkich przez cały film, ja go lubię, on ma w sobie coś uroczego, ma szczytny cel, bo on tutaj próbuje odnaleźć mordercę swojego kumpla, dlatego z tego Detroit jedzie do Beverly Hills, gdzie wie, że tam jest ktoś zamieszany. Eee, czyli mamy trochę tego takiego klasycznego rogue cop, czyli policjanta, który, zbuntowanego policjanta, który nie słucha się, znaczy nie, nie działa zgodnie z zasadami, ale wie, wiemy, że jest dobry i chce dobrze. I musi to zrobić w ten sposób, bo zgodnie z zasadami nie złapią tego bad guy'a. Mamy tą dwójkę policjantów, która właśnie bardziej jest z zasadami, ale też jak trzeba, to mu pomogą. Rodzi się przyjaźń na ekranie, rodzi się wzajemny szacunek i tak dalej, i tak dalej. I muszę powiedzieć, że to, to, to jest taka, to jest takie proste. Zbudować kilku bohaterów, których ja lubię, z którymi lubię spędzić czas na ekranie, nie? Że ja <laughs> legitnie na koniec odcinka, bo to ten, te filmy to są jak takie odcinki serialu, e, ja im kibicuję.
Police! You're all under arrest!
Very good. Great.
Jakie, jakie to jest dziwne, no nie? Ile jest takich dzisiejszych filmów, że właśnie ja włączam i jakieś te polskie, kurwa, komedie gangsterskie i po prostu ci bohaterowie to są, że ja, ja życzę im śmierci od pierwszej minuty, bo nie ma w nich nic do lubienia i po prostu nie wiem, po co oglądam ten film, nie? Ja, to jest taka przepaść po prostu, no nie? I oczywiście to trio, to trio ma mnóstwo śmiesznych scen, ta trylogia, ja się śmiałem, ja się, powiem wam szczerze, że bardzo często jak odwiedzam te jakieś starsze filmy, rzadko mam tak, żebym naprawdę jakby tak w ogóle nie siedział w pracy, że tak powiem, nie? Że jest dwudziesta trzecia, ja wiem, że muszę w tym tygodniu zrobić tą recenzję i tak trochę, no dobra, włączam coś zmęczony, najchętniej bym poskrolował coś, nie? Bezmyślnie. A tutaj naprawdę to, jakoż to jest komedia, jakoż to jest takie tonalnie przystępne. Z taką przyjemnością się to oglądało. Te trzy filmy trwają między godzina trzydzieści a godzina czterdzieści, tam z napisami po czterdzieści pięć. Najnowsza czwarta część już sprawdziłem, już jest niecałe dwie godziny. Mówię, no oczywiście, no znak czasów. Można było trzy filmy upchnąć po prostu fabułę, wprowadzić bohaterów, wprowadzić jakiś konflikt i tak dalej, i tak dalej. Wszystko przeprowadzić w półtorej godziny, można było. Takie właśnie sobie włączyłem wieczorem i wiecie, i, i ta, a nie, że siedzę trzy godziny. Ech, niewiarygodne, no nie?
You're getting old.
Fuck you. <laughs> What is this?
Ale wracając, tak jak powiedziałem, akcja nie jest jakaś wybitna, bo nie o to chodzi, no nie? Chodzi o bohaterów, chodzi o komedię naokoło tego. Ale to jest też ciekawe, że nawet ta intryga w każdym z tych filmów, intryga jest oczywista, to znaczy my praktycznie w każdym z tych filmów widzimy, kto jest bad guyem na początku. W jedynce jest to Mike z Breaking Bad i Better Call Saul i tam, znaczy on jest przydupasem innego, bo w każdym jest tak, że jest jakiś główny gangster i jego tam henchmeni, no nie? I jeden z tych henchmenów jest ten głównym, tak?
W dwójce w tym momencie to już zapomniałem, kto jest, ale a, ta blondynka, wysoka blondynka taka, wiecie, Europejka i ona też ma takiego szefa nad sobą. I w trójce oczywiście też jesteśmy w tym takim ala Disneylandzie, gdzie też tam jest, prawda, wszyscy są zamieszani, jest ten jeden szef ochrony, który zabija e, szefa z Detroit, e, Axela Foley, którego lubiliśmy. I, I on za to jedzie się mścić. I w, w, to nie ma, nie ma tajemnicy, to nie ma tak, że Axel to jako policjant, to nie ma jakiegoś śledztwa de facto takiego, że my nie wiemy, co on odkryje. No my wiemy, kto jest bad guyem. On co najwyżej musi złapać dowody. I nie tylko, że musi znaleźć dowody, ale on musi to zrobić wbrew temu, że tamci mają dobre alibi, są kryci, mają wtykę w policji. Więc to jest całkiem ciekawe, że mamy trzy filmy policyjne, w których żaden, w żadnym intryga policyjna nie jest jakaś wybitna. Na pewno nie jest, yy, wiecie, nie jest, nie jest zagadką, to nie jest jakiś thriller, gdzie coś wyjaśniamy. A jednak to wszystko działa, ponieważ non-stop mamy po prostu śmieszne sceny. Czasami to jest ewidentnie Eddie Murphy, który po prostu ma energię. Nie wiem, no ta scena w... To było w dwójce było? Jak e, idzie do, to w dwójce chyba było, jak idzie do tego klubu i nie wie, jak tam się dostać i bierze witaminy od tego jednego z tych dwójki ziomków policjantów i robi tą całą scenę, że udaje, że tam są jakieś materiały wybuchowe i nabiera tą babkę na to, że wiecie, że, że zostawi to na jej biurku. I taki spocony i ten jeszcze wyciąga od niej dwie dychy, no nie? To jest tak głupie. To jest wyjątkowo głupie, a jednak się śmiałem, nie? Tak mówię, dosłownie Eddie Murphy mnie po prostu śmieszył. Humor jest subiektywny, pamiętajcie, ale naprawdę muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony, jak głupia rzecz mnie, mnie śmieszyła. A to, co jest najlepsze, on potem wraca do nich do samochodu i tamten pyta, a gdzie są moje witaminy? Gdzie on to zostawił tam w końcu ten, ale wyciągnął od niej dwie dychy. On mu daje dwie dychy i ten <laughs> Taggart czy ten drugi mówi <laughs> co, co on je sprzedał?
Where are my vitamins? Oh. The vitamins here.
Here's twenty dollars. Get some more. My house in an hour.
What'd he do, sell them?
Wiecie, generalnie no naprawdę śmiałem się, no nie? W sensie... I dużo, dużo jest takich momentów, no nie? Dużo jest różnego rodzaju komedii, takiej klasycznej. W trójce też John Landis, jak on do tego Disneylandu tam trafia z tą wielką giwerą i na koniec oni tam strzelają do niego. Ta scena w ogóle nie ma sensu, on tam się za, za jakąś ławką drewnianą chowa przed karabinami, że tam z jakiś Uzi do niego strzelają. Ale wiecie, jest komedia, że najpierw się wychyla i tam coś, nie wiem, jakieś radio gra, no nie? Oni patrzą po sobie, co jest, kurwa, nie?
Gangsta lean, I got green, but I serve dubs like it ain't no thing.
Po czym wyjmuje tą rakietę. <laughs>
Shining on Tennessee.
Ech, i oczywiście w tych wszystkich filmach po prostu zajebista jest muzyka. I to, w jaki sposób ten, ten główny utwór, ten needle drop za każdym razem tak działa. To potem oczywiście ten Crazy Frog to przejął i teraz dużo osób może znać to z tego, ale no to jest fenomenalny utwór, no po prostu za każdym razem, jak to się wbija z tą energią, to, to perfekcyjnie oddaje ton, energię filmu, energię Eddiego Murphy, który jest, jest wiecie, właśnie taki głupkowato, śmieszno, energetyczny, nawet nie wiem, jak to ująć, no ta muzyka po prostu oddaje to w pełni. I nawet ta trójka, ta trójka, która, co mnie zaskoczyło, wszystkie trzy części podobały mi się bardzo podobnie teraz, jak oglądałem. Oglądałem na przestrzeni półtora tygodnia i teraz, mimo że dopiero co skończyłem trójkę, wszystkie już mi się zlewają powoli w całość, bo są bardzo podobne tonalnie i, i historie są podobne, i żarty są podobne. Natomiast wszystkie trzy oglądały mi się mniej więcej na tym samym poziomie. Trójka wydała mi się chyba najgorsza, ale tylko dlatego, że to już właśnie była trzecia taka sama historia, nie? Że wiecie, że już czułem powtarzalność. Zaskoczyło mnie to, że w necie trójka wypada w ogóle najgorzej, że są ludzie, którzy twierdzą, że nie, trójka nie miała miejsca. Na zasadzie pierwsze dwie części trójka to w ogóle... Nie, no bez przesady, aż tak źle nie było. No była moim zdaniem na prakty- praktycznie... W moim prywatnym notatniku dałem wszystkim tę samą ocenę. I w ogóle za dzieciaka to ja najbardziej trójkę pamiętam. Nie wiem, czy najwięcej leciała w telewizji, czy ja mam jakieś ten, ale ten Disneyland mi się bardzo tak został w pamięci. Muszę powiedzieć, że fa- fajnie tam w tym Disneylandzie, jak on tam się prze- przebijał, różne akcje robił. Natomiast końcówka, najbardziej to się chyba śmiałem właśnie na samej końcówce, jak jest finał trójki i oni wszyscy są ranni i tam siedzi ten Eddie Murphy, taki ranny, ten drugi obok niego, co zastępuje w tej części Taggarta, który nie wrócił, siada też ranny na zasadzie takiego...
You okay?
Any chance you can explain any of this to me? Hmm?
Po czym nagle <laughs> Billy się pojawia tam, wiecie, taki idzie jak takie zombie.
You guys okay?
Ja po prostu śmiałem się, po prostu lubię tych bohaterów. I, i to jest piękny jest ton tych filmów. Zwróćcie uwagę na ton. Niby wszyscy są ranni, ale my de facto nie boimy się o ich życie. My wiemy, że, my wiemy, że to jest komedia, my wiemy, że to nie jest w pełni na serio, że ten film nie bierze się aż tak na serio. Eee, I, i jest tyle w ogóle jakichś mniejszych momentów takich śmiesznych. Ten chłop z galerii sztuki, co tutaj gra takiego hiper super geja na zasadzie o no, i gada jeszcze z jakimś dziwacznym akcentem.
May I offer you something to drink? A wine, a cocktail, uh, uh, espresso?
No, I'm fine, thank you.
I'll make it myself right back there with a little lemon twist. It's good. Try it.
To jest ta scena w jedynce, jak Axel tam idzie do tej swojej koleżanki, coś z nim gada chwilę i ten eks- ekscentryczny, sam w sobie dziwaczny Eddie Murphy jako Axel Foley, odbija się właśnie jego energia od tamtego i jest takie jedno zdanie, już teraz widzicie, od półtora tygodnia temu oglądałem, ale jest takie jedno zdanie, jak on mu mówi coś w stylu, ale ile za tam tam, coś tam ze sztuki, a on mówi tam dwadzieścia tysięcy, a on shut the fuck up, no, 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 i <laughs> mu odpowiada tam po prostu
Yeah, I was wondering how much something like this went for.
one hundred thirty thousand dollars.
Get the fuck out of here.
No, no, I cannot. It's serious because it's very important piece.
złoto, po prostu jakby energia tych ludzi i ich można po prostu puścić, powiedzieć, dobra, macie pięć minut, grajcie. No to jest, to jest full improwizacja, po prostu grajcie, będzie śmiesznie, no nie? To to działa. Po czym, żeby film troszeczkę się przerodził w coś, że coś się dzieje, jeb. Główny motyw muzyczny.
I'm going to Wonderworld.
No! Wait for me! Axel!
Także mam to trochę zlane w głowie, ale cała trylogia dostanie ode mnie ósemkę. Każdemu z tych filmów. Jedynce dałem ósemkę, ósemkę, druga część stwierdziłem, że jest mniej więcej na tym samym poziomie. Trójka może trochę gorsza, może trochę już byłem tym zmęczony, może powinienem dać siódemkę, ale już niech będzie, że dajmy po prostu, oceniam trylogię, no nie? Co ciekawe, fajnie czasem popatrzeć na pewne takie znamiona, wiecie, jak dany reżyser ma inną myśl, jak widać różnicę pomiędzy reżyserowaniem. Tony Scott się tutaj wyróżnia w drugiej części, gdzie już nawet ten jego klimat, jak on zaczyna kręcić L A, zwróćcie uwagę, może, może powinien być takie porównanie, jak wygląda Top Gun, jak wygląda L A u Tony'ego Scotta tutaj w dwójce i jak wygląda L A w Bad Boysach, którzy dziesięć lat później, z totalnym opóźnieniem właśnie dziesięcioletnim, w reżyserii Michaela Bay'a, o, o których niedawno mówiłem, też portretują L A. Jest coś, coś tutaj, gdzieś tam, prawda, ale jest bardzo dużo stylu. W dwójce tutaj to Tony Scott tutaj daje dużo swojego stylu w dwójce i też się chodzi o akcję i ten, także też to warto, warto docenić. Nie będę tu robił jakiejś wielkiej analizy, ale bez wątpienia tam widać te różnice reżyserskie, nie? Chociaż wiecie, wciąż, wciąż ten film i tak finalnie wybrzmiewa komedią, energią Eddiego Murphy, nie? Czy teraz czekam na czwórkę na zasadzie, że to będzie najlepszy film ever? Nie, mam nadzieję, że tego po prostu nie spierdolą. Jestem ciekaw, jestem mega ciekaw, nie oglądałem zwiastunów. Jestem mega ciekaw, jak sobie Eddie Murphy poradzi po tych trzydziestu latach, jak, jak, jaki on teraz jest, jak go tam z parę lat temu widziałem w jakimś filmie, ale jaki teraz będzie. Jestem, no jestem ciekaw, bo tutaj po prostu był bogiem, był bogiem komedii, akcji, był wszechstronny, był charyzmatyczny, po prostu nie da się go nie lubić, no nie? Tak, także czekam. I czekam na wasze opinie. Gliniarz z Beverly Hills jako seria. Co sądzicie? Oglądaliście za dzieciaka? Lubicie główny utwór? <laughs> Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.